Siemano, mamy tutaj sobie Opla Vectra C Polift pełny. To jestem ja. I pokażę Wam dzisiaj, jak wyciągnąć szybę przednią elektryczną. Do tego będzie nam potrzebne parę rzeczy. Jakiś śrubokręt płaski, krzyżak i taki mały śrubokręcik, młotek, nitownica, jakieś wiertełko, wiertarka bądź wkrętarka. Ja mam na przykład makitę, torksy, no i nitownica, no i jakieś nity. O, tutaj mam. Generalnie pierwszą rzeczą, którą będzie trzeba zrobić, to zdjąć boczek. Jeżeli ktoś nie wie, jak go zrobić, to jak go zdjąć, to sobie tutaj musimy ściągnąć tą rzecz. Najpierw ja będę robił lekkie cięcia, ponieważ jedną ręką jest to zrobić dosyć ciężko. Można go wyjąć rękami, ale lepiej sobie podważyć śrubokrętem i wyjdzie lepiej. Bierzemy sobie takiego torksa, odkręcamy jedną, drugą i tu są trzy na dole śrubki. Następnie najlepiej wyciągnąć sobie ten tutaj przycisk. Generalnie tą rzecz, to ją też można podważyć lekko. Nie powinna wyjść. Jak na razie do góry. Ciężko jest strasznie zdjąć tą wtyczkę, jak dobrze pamiętam. Tak, ma ona taki dziwny zatrzask. Ciężko jest ją wyjąć, więc ja lepiej po prostu ją tak sobie przepchnąć. Tutaj nic jej nie będzie. I wsadzić ją tam do środka, tylko oczywiście jak boczek ściągniemy już. Boczek ściągamy tak, że on tu siedzi sobie na zatrzaskach. U mnie chyba któryś musiał wypaść, bo jest tu luźno. Ale siedzi sobie tu na zatrzaskach, więc po prostu odciągamy go, tak szarpiąc lekko drzwi, znaczy boczek. I powinien być taki trzask. To znaczy, że wyszedł nam zatrzask już. I idziemy do góry, wyciągamy, żeby wyszedł spod szyby w tym oto miejscu. Tutaj i cyk. Mamy zdjęty boczek. Jeszcze nam, o i ładnie wyszło od razu tutaj kosteczka. Mamy tu jeszcze linkę. Ją sobie można podważyć śrubokrętem płaskim. Mamy tutaj taki biały, no, teges. I ja tutaj postaram się jakoś może to nagrać, jak ją tutaj wyciągnąć. Chociaż nie jestem pewien, czy mi się uda, czy bez śrubokręta. Ale raczej muszę użyć śrubokręta, więc jak już ściągnę, to lecimy dalej. Generalnie szyby nie będę wyciągał, ale jak mamy już ściągnięty boczek, odstawiamy sobie go na bok. Mamy tutaj linkę zdjętą. Ją sobie podważamy o, w tym miejscu. Tutaj lekko śrubokrętem i pchamy do tej strony. W tą stronę lekko. I powinno nam wyjść. Tutaj odkręcamy tą śrubę.
I generalnie nie wiem, czy można zdjąć już szybę z szyny, jak tylko ją się odkręci. Ja próbowałem, ale nie dało to rady. Tutaj już ściągałem to raz, ale za małe nity dałem. No i mi wypadł tutaj z tego nitu, wypadła ta szyna. O, to tutaj. Więc jak idzie szyba w dół, potrzebny nam jest prąd, generalnie nie odłączamy go, to ta tutaj lekko się przegina, jak widać, i szyba idzie do boku. Gdyby nie to, że mam tutaj śrubkę daną, o tutaj w tym miejscu, to by prawdopodobnie spadła po prostu z szyny, a tak to idzie krzywo. Więc jak już mamy tutaj dostęp ładny, jeżeli chcemy zmienić szybę bądź wsadzić nową, no tak mi się wydaje, jest najprościej. Odkręcamy sobie te trzy nity. Bierzemy sobie wkrętareczkę, no i po prostu wiercimy sobie w nicie tak, aż nam wypadnie. A jak to zrobię, to pokażę Wam, co dalej. Więc ja już odwierciłem sobie tutaj te trzy nity. Wy, jeżeli będziecie otwierać pierwszy raz boczek, będziecie mieli tu folię. I jeżeli chcecie się w ogóle dostać bodajże do nawet tej śrubki tutaj, która trzyma szynę w tym miejscu, to będziecie musieli tą folię zerwać. No i jak już zerwiecie tu kawałek, to ja po prostu zerwałem całą, bo nie chciałem, żeby mi szeleściła. I tak, jak już tutaj mamy to wyjęte, jeżeli chcecie wyjąć szybę, najlepiej jest wyjąć o ten pałąk, który tutaj jest. On ma też tutaj jeden ślizg, na którym siedzi sobie tutaj szyna i go po prostu trzeba przepchnąć w tamtą stronę, no i wyciągnąć tutaj dołem. A dlaczego? Dlatego, że gdy będziecie chcieli wsadzić szybę, może wam się tak zdarzyć, że to będzie wam bardzo przeszkadzało. Nawet jeżeli odwiercicie sobie o tego jednego nita i wydacie sobie go tam w bok. Przerabiałem to, tak próbowałem, żeby go nie wyciągać, ale lepiej jest go wyjąć. I jak już wsadzicie szybę na szynę, to po prostu łatwiej jest go później zamontować. Jeżeli chodzi o samą szynę, to szyba powinna być mniej więcej gdzieś tak na środku ta szyna tutaj. Jeżeli odwiercicie to, o to i odkręcicie tamtą śrubę, to o to powinno chodzić góra-dół. I szyba będzie się gięła w tą i w tamtą stronę. I gdzieś tak mniej więcej to będzie w tym miejscu, tak jak to o ta szyna trzymająca tą część szyby powinna być już na skraju praktycznie. Gdzieś tutaj będzie ją widać tędy. Można też tędy sobie pomóc. Tylko dam ją trochę do góry może. O, prądu brak. Tutaj sobie wchodzimy. Cyk.
No, ciężko idzie do góry. Nie chce się ta strona podnieść. No to już ma za ciężko szyba. Więc tak, generalnie tutaj się mi zaparła. Będę musiał w dół ją jednak dać. No, z tej strony powinno już być na skraju wyjścia. Ja nie będę jej wyciągał, ponieważ nie mam takiej potrzeby. Ale chciałem po prostu pokazać, jak mniej więcej to wygląda wyjęcie tej szyny. No i to powinno iść sobie w dół. Tutaj do góry. Ona będzie wam szła tak pod kątem, już tak wyjęta właśnie. Więc tutaj jak sobie podejdziemy, to łapiemy w tej strony i wyciągamy na zewnątrz szybę. Na zewnątrz, żeby szła. I powinna nam generalnie wyjść w bardzo łatwy sposób. W ten sam sposób wsadzamy od góry szynę razem z szybą. Najpierw zasadzamy na tą, to prawdopodobnie z tej strony wejdzie najprościej. Pod kątem przekręcamy szybę, no i dajemy ją w tamte miejsce. W ten sposób możemy tutaj sobie pomóc ręką. Tutaj trzymamy jedną ręką szybę, tutaj można sobie pomóc, wsadzając ją o tą część na o tą szynę. No. Także to by było mniej więcej na tyle, jak to zamontować. Generalnie nity, których będziemy używać, to nie są czwórki, jeżeli chodzi o rozmiar nitów, tylko to są piątki. Ja zamontowałem czwórkę i była za mała. Gdzieś ją tutaj mam w aucie. O, jest czwórka. No i ona niby tu wchodzi, nie? Ale nie złapie wam... Kurczę, nie wiem, jak to pokazać. O, tutaj może. Nie złapię wam tutaj tego z tyłu, co jest. O, spadło. Nie złapię wam o za to. Za to wypustkę nie złapię wam. I jeżeli będziecie jechać, wjedziecie w jakąś dziurę czy coś, bądź tak jak ja na przykład słucham po prostu głośno muzyki, mam też chyba w bagażniku, to wibracje wszystko oddziałują na całe drzwi. Jako że też nie ma tu folii, to inaczej to się rozchodzi. No i po prostu wam wyskoczy to bądź to. Jeżeli to wam wyskoczy, to raczej nic tu się nie stanie zbytnio z szybą, ale no ja wczoraj miałem taką okazję, że spadła mi szyba po prostu w ten sposób. No i nie mogłem jej zamknąć. No. Generalnie jeżeli chodzi o ten dywanik, to jest taki lekki protip. On jest brudny, ponieważ jest tu ciągle używany przy jakiejś wymianie części. Jeżeli odkręcacie jakieś śrubki, To po prostu jak wam spadnie, to spadnie wam w jedno miejsce. Więc lepiej sobie takie coś podłożyć, nawet jakąś gąbkę, żeby nie spadł wam na beton, bo jak spadnie wam na beton, to się odbija i gdzieś leci dalej. Tak jak na przykład ja mam tu kanał pod spodem i może mi wpaść śrubka do kanału. Także ja tutaj sobie pokażę jeszcze zaraz, jak to się nituje, dla kogoś, kto może tego nie wiedzieć. No i to będzie na tyle. Więc tutaj mamy już dwa zanitowane. To już się nie powinno nic wyjść, nic się nie powinno machać, tak jak czuć, nic się nie macha z góry, ani szyna nie chodzi, tak jak wcześniej na tych małych czwórkach, bo nie pasowały po prostu. No i teraz generalnie tak, jeżeli chodzi o nitowanie, to tutaj mam starą końcówkę z nita. Żeby ją sobie tak wyjąć, lepiej sobie tak pomachać po prostu nitownicą, góra-dół, i powinna wylecieć. Napotkałem lekki problem, nie mogłem wyciągnąć tego naboju z tyłu, który powinien wypaść, więc go po prostu wybiłem go drugim nitem. I tak sobie bierzemy tutaj, tutaj sobie przyłożę palcem. Generalnie na dwie ręce jest łatwiej, ponieważ jedną ręką trzymamy sobie tą część z tyłu, którą chcemy przynitować, a drugą sobie po prostu przyciskamy. Więc czekajcie, tutaj sobie pomogę lekko jedną ręką. Tu przytrzymam, żeby tylko na raz złapać. Generalnie jak tak już tak raz to ściśniecie, to musimy dociskać cały czas nita, tak aby nam nie, jak już tak ona wyjdzie, to trzeba docisnąć go do końca i ściskamy, aż nie strzeli sam z siebie. O. No i powinno być ładnie. I tutaj jeszcze sobie poprawmy to, ponieważ może to wam spaść, a to tu siedzi cały czas, więc lepiej niech będzie. No i generalnie szyba powinna działać normalnie już. Widać, szybko się opuszcza do końca. No i idzie sobie ładnie do góry. Do końca. No więc w ten sposób możemy sobie wyciągnąć i wsadzić szybę od Opla C. Oczywiście polift, nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie odnośnie szyb, ale no, tak jak mówiłem, Szyna powinna być gdzieś w tym momencie. Jeżeli mamy odkręconą tą śrubę i tego nita wyciągniętego, plus to i to, czyli wyjętą tą całą tutaj taką belkę z tym jednym suwakiem, która po prostu podtrzymuje tę szybę, to powinna nam po skosie wyjść. I wyciągamy sobie do góry. No i szyna zostaje. W ten sam sposób wsadzamy szybę. Najpierw nakładając na tą szynę, a później próbując trafić na tamtą. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że komuś się ta wiedza przyda. Bądź jeżeli można ją wyjąć inaczej, to pochwalcie się w komentarzu, jak to zrobić, żeby nie musieć tego odnitowywać. Chociaż wątpię, że się da, ponieważ to ta szyna, która jest tu i trzyma ją ten nit, się nie ruszy w żaden sposób. Przynajmniej jak próbowałem, się nie ruszy ta szyna, z której trzeba najpierw ją wyciągnąć, nawet jak się odkręci tą śrubę, która tu się znajduje. O! Jeżeli chodzi o tylne szyby, to tylna szyba to jest po prostu, no to jest chwila. Też musimy ściągnąć boczek. I wystarczy, że tutaj mamy coś podobną taką, o tutaj chyba nawet w tym miejscu mamy tą dziurkę. I tam jest taki czarny plastyczek, taki mały. Dosłownie może jak taka śrubka. I trzeba po prostu wybić. I wtedy szyba nam wyjdzie do góry. To było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Cześć. Tak dodając, nie zapomnijcie wyciągnąć stąd z środka nitów, które Wam tutaj wpadną po rozwierceniu. Ja tutaj miałem jeszcze taki śrubokręcik przygotowany i młotek dosłownie do tego, żeby gdyby sama główka się ukręciła, a nit został w środku, to go po prostu wybić. I on powinien wpaść tam do środka. I żeby Wam tutaj nic nie brzęczało, to najlepiej je wyjąć. No, ogólnie trzeba je wyjąć. Także na razie.